Siemanko widzowie, w tym odcinku pomówimy sobie o zadymiarzu o imieniu Grom, ponieważ moim zdaniem twórcy powinni go usunąć. Więc zapraszam do odcinka. Głównym moim powodem jest to, że pochodzi on z kraju, którego nie lubię i to mnie skłoniło w ogóle do nagrania tego odcinka, czyli Rosji. I nie to, że nie lubię osoby, które są z Rosji, tylko po prostu bardziej o sytuację, którą teraz się stała. Ale dobra, przejdźmy do ogólnie omawiania tego zadymiarza. Grom jest słabą postacią, która powinna być moim zdaniem niższa. Powinna być niżej umieszczona. Bo ogólnie jest epicka, a moim zdaniem nie zasługuje na to miejsce. Moim zdaniem, jak już, powinna być bardzo rzadka, albo nawet rzadka. Ponieważ ją się dosłownie prawie w ogóle nie da grać. Trzeba mieć serio wielką moc, żeby móc nią grać, bo ma ona ataki bardzo ciężkie. W stylu, no, na przykład i mogę dać przykład tego, że on po prostu, jakby to powiedzieć, ma słabe ataki, że mało nie dość, że zadają, a też ciężko nimi trafić przeciwnika. W przeciwności do jego ulta, który jest bardzo dobry, ale żeby naładować tego ulta, to jest męczarnia. Ogólnie nie krytykuję osób, które lubią tego zadymiarza, ale po prostu bardziej chodzi mi o to, że no nie jest on za dobry. Więc no, tak to wygląda ta sytuacja. Jeszcze podkreślę tutaj parę kwestii, które mogą poprawić tego zadymiarza. Pierwsza sprawa, dostanie go za darmo. Ogólnie postać była do zdobycia za darmo w wyzwaniu, które nie było nieskończone. A było ono, no, że masz 4 próby i możesz go sobie otrzymać. Najlepsze, co można by było zrobić, to na przykład dać tego zadymiarza za darmo w jakimś evencie. Na przykład dajmy na to, jak będzie na przykład kolejny event jakiś, albo karnet z, nie wiem, dajmy na to z Ashem i właśnie nim, to proponuję dać właśnie tego zadymiarza za darmo na przykład, albo dać mu jakiegoś super skina, że nie mówię, że on ma złe skiny.
Dobra, właśnie, skiny. Kolejna sytuacja, którą trzeba poruszyć. Ma on bardzo mało skinów i pierwsze to srebrne i złote, które wiecie jakie są, a drugie, no jest to króliczek grom, który jest fajny, ale jakby za bardzo do mnie nie przemawia, jakby. Mógłby być lepszy. A ogólnie ten drugi skin, nie pamiętam jak on się niestety nazywa, ale on jest strasznie drogi i jest fajny, ale cena jakby i to jedynie mi przeszkadza. Dziękuję za oglądanie chyba i mam nadzieję, że wiele osób się ze mną zgodzi i może więcej takich kontentów będzie. Postaram się je właśnie też kontynuować i ogólnie takie rzeczy robić. Dziękuję za oglądanie i widzimy się do następnego odcinka. I pa!